Już siemano widzowie, w dzisiejszym filmie gramy w pizzernię, taką straszną pizzernię. Chyba każdy w nią grał, więc no zaczynamy, tutaj sobie gramy. Ja już tutaj sobie wiem w restauracji, ale chyba coś tu jest nie tak.
To nie są najmniejsze są
Co tu jest? Dobra, widzowie, żartuję, przecież to jest łatwo, to jest obby. Tu mamy windę. Ja chyba to obby raz grałem. Ja nie jestem takim graczem, co nie wie, że jakie to jest obby. A to jest obby. Znaczy jakiś tam parkour, nie wiem. Tu mamy już pierwsze przeszkody. O jacie, jakie to jest. Jestem ciekawy, gdyby to było w realistycznym. Gdyby to było w naszym normalnym świecie, to jestem ciekawy, czy ktoś by tam przeżył w ogóle. Ja mam podgłośnione? Dobra, mam troszeczkę sobie podgłośnię. To mamy, ale to jest łatwe. Nie spadnę. O, ja to pamiętam. Tu goni nasz i musimy iść za pizzą. O nie, będzie nas gonił. O kurczę, jaki on jest straszny. Znaczy nie jest straszny. On chodzi jak zombie.
Nie jako
Ten <laughs> no to patrz. Patrz, beczku. No to są kanały, widzę.
Cię przyłapię na kłamstwie i byciu łazienki, to będę cię gniewać podwójnie.
Oj, oj. Tutaj mamy pyk.
Bzdury gadać.
Tu mamy łatwo.
Twoją zalotkę odkładam na szafce.
Pyk. Nie!
I nie mów mi, patyczek.
Jak ja nie zginąłem? Jak ja nie zginąłem? Jak ja nie zginąłem? No. O! Już myślałem, że nie uda mi się tego przejść. Ej, nawet łatwo nam idzie. Chyba to nam nie zajmie zbyt nawet dużo czasu. Nie wiedziałem, że tak szybko mi... Oni... Ten... Szybko robię to obby. O nie, to jest najgorsze, bo tu pająk nas może dorwać. Ale nie dotykaj pajęczyn. On nas informuje, a powinien nas właśnie informować, żebyśmy dotykali pajęczyn. Chyba że to jest gość, który jakoś uciekł z tej restauracji i mówi, żebyśmy nie dotykali. Jak ja tu za pierwszym razem to przeszedłem. Ja tego nie ustawiłem, naprawdę. Za pierwszym razem. Zawsze trudno to robiłem. Zawsze mi się ten, że nie mogę, dzieci robiły pizzę. Nie, złapie mnie. Złapie mnie. Uuu, jak ja to skoczyłem tutaj. I zaraz będziemy... Ej, my zaraz skończymy to obby. Podejrzewam, że w 5 minut ten odcinek będzie trwał. No chyba, że nam później źle pójdzie. No nie wiem, no. Nie wiedziałem, że tak mało... Takie proste jest to obby. No ale nawet spoko. O ja cię, ja pamiętam, jak tu wziąłem. Otworzyłem te drzwi i włączyłem windę i nie wsiadłem. Pamiętam. Gdzie tu mamy? Tu mamy teraz... Znajdź. A! Ej, ja nawet nie pokazałam w eku, że tu mamy, a mamy. Ej, ładna jest ta animacja otwierania, jakby coś. Mega fajna. No i teraz w górę idziemy. Ile nam się to będzie do góry robić? O ja cię, jak wysoko. Nie możemy tego przyspieszyć. Halo, niech mi przyspieszy. Dobra.
<sighs> No to trudno, będziemy sobie troszeczkę czekać. A nie, nie będziemy troszeczkę czekać, bo już zaraz będziemy na górze. Mnie denerwuje, że ta serio, ta winda do góry mega idzie mega wolno, a gdy się schodzi na dół, to ja mam taką fajną metodę, że po prostu trzeba skakać tak. To wtedy jest. Dobra, jesteśmy. O nie, na tym możemy za pierwszym razem zginąć. A nie, nie zginęliśmy. Czy my zginiemy? Nie zginęliśmy. Okej. O nie, to zaraz będzie mój najtrudniejszy poziom. Znaczy, czy to jest mój najtrudniejszy poziom? Nie, to nie jest. 16 to jest mój jeden z najtrudniejszych. To jest chyba mój najtrudniejszy poziom, ale mogę go przejść nawet za pierwszym razem. Ale jakby coś, to jest mój najtrudniejszy poziom, więc chyba to obby jest mega łatwe. Jeśli to jest widzieć najtrudniejszy poziom. Zobaczcie to obby. Tu chodzi, zobaczcie, tu chodzi o to, że tu są takie, wiecie, tu macie i skaczecie i tu mnie cały czas wypychało i nie mogłem skoczyć. Nie gadajcie, że ja to... No więc to tak. Ej, jeśli my tu przyjdziemy za pierwszym razem, to ja się mega zdziwię. No nie. Ej, sami widzicie. Oczywiście my chyba tak długo nie będziemy ginąć. Pyk, pyk, pyk. To ja ci prawie spadłem. No ja cię. Cały czas spadają ludzie, którzy zostali zrobieni do pizzy. No ja ci już myślałem, że spadnę. Ej, na co czeka ta dziewczyna? Nie wiem, ona chyba czeka, nie wiem, na nikogo chyba. Okej, tutaj mamy skakuj. Zagłada w tę stronę. Zguba w tę stronę. Nie wiem. O, może. Lecę na dół. A, tu jest lawa! O nie! Spadniemy do lawy! Dlaczego ja tu wsiadłem? A nie, jednak nie spadliśmy. No dobra, taki mały żarcik. Nie gadaj, że będziemy na 16. Nie gadaj, że... Już myślałem, że nas nie tepnie. Ale nam zaliczyło tego. Nie. Ja serio. To nasza kolejna śmierć w odcinku. A może zróbmy sobie tak, kamerę będzie łatwiej? Nie. Chyba tak. Pyk. Pyk. I pyk. Pyk. I pyk. Okej, tutaj mamy wejście. Łatwe są gotowe, a tu... <laughs> No dobra, niełatwe. Ale trochę, dobra, medium obby, mogę powiedzieć. Medium, bo trochę trudno. Nie no, ja tu spadam. Czy to będzie mój najtrudniejszy? Dobra, naprawdę, nie wiem. Błagam, żebym teraz nie spadł. Uff. Jest.
Pyk. I pyk. Już mamy drabinkę i weszliśmy na kolejny etap. To jest 18, jak wiem. Więc mamy już 18 etap. Chyba jesteśmy najlepsi na serwerze, a byliśmy najgorsi, a teraz jesteśmy najlepsi. Bo nikt nie może przejść 16 poziomu. XD. Wow. Ej, no to przejdziemy, zobaczcie, tu już mamy 19 level, czyli... Ej, co tu się odwala? Przed chwilą ktoś latał. O nie, najgorzej. Ostatni poziom. Goni nas kucharz. O nie, muszę wracać do domu. Co mnie goni? Pomocy. O nie, goni mnie jeszcze ten... Ej, on się zacina... Ej, zobaczcie, on się zbagował w drzewie, XD. O nie, jednak nie. Uciekł, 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 uciekł. Już myślałem, że będę się z niego śmiał. Dobra, mamy to. Przeszliśmy całe obby. Parkurek też, no nie wiem, jak mam to powiedzieć, to też jest parkour. I o, fajne to, ej, fajny placek w ogóle jest, ale skoro tu uciekliśmy, to gdzie jest ten dom? Przecież nie może być ten tak, że wiecie, że my będziemy przez całą noc tutaj na placyku. Tu mamy jakąś grę, ale tutaj chyba nie wchodzimy. O, karuzela! O nie, dlaczego ona tak szybko? Wow! No i dziękuję za oglądanie. Aaaa!